No witajcie. Dzisiaj taki nietypowy materiał, ale aczkolwiek bardzo ciekawy. Mamy wzmacniacz. Jest to wzmacniacz firmy X. Nie ma znaczenia jaki. W pewnym sensie ma znaczenie, ale nie będę zrobił złej reklamy dla danej firmy. Mamy pomiar mocy wzmacniacza i tutaj mamy zestaw pomiarowy, a dokładnie ten, którego podgląd mamy na monitorze. Teraz tak, mamy trzy zasilacze. Mam wyprowadzone kable od trzech zasilaczy. Zasilacz numer 1, zasilacz numer 2, zasilacz numer 3. Najpierw bierzemy zasilacz numer 1, który jest podpięty. Wszystkie zasilacze mają to samo napięcie ustawione. Włączamy wzmacniacz. Sorry. Włączyliśmy wzmacniacz i włączamy sobie tutaj generator o przyciskiem on i mamy 100 W na kanał. Kanał 1A 100 W, drugi kanał B 100 W. I zniekształcenia wzmacniacza są 002, 003. Wyłączamy generator. Wyłączamy wzmacniacz. Przepinamy sobie zasilacz. Bierzemy zasilacz teraz drugi. Fajnie to mam zrobione, bo mam wszystko na szybko złączkach. A, sorry. Zapnijmy go. Włączamy. 0. Wzmacniacz mamy włączony. Włączamy generator. Znowu mamy 100 W na kanał, ale na innym zasilaczu. I na tym zasilaczu mamy już zniekształcenia 003 i 003. Wyłączamy sobie generator. Wyłączamy wzmacniacz. Przełączamy na trzeci zasilacz. Może mi się uda to jedną ręką zrobić, to jest grube. Chyba nie. Sekunda. Dobra, podłączyłem, sorki. Włączamy wzmacniacz. Włączony jest. Na razie 0 W i znowu włączamy generator. Mamy 100 W na kanał i 100 W na kanał. Zniekształcenia wzmacniacza mamy już dziesięciokrotnie wyższe. I teraz nie męczmy tego wzmacniacza, 100 W dla rezystorów to jest kawałek. I teraz jak się ma sekcja filtrowania zasilacza, filtrowania napięcia wejściowego we wzmacniaczu w stosunku do jakości zasilania. Mamy trzy różne zasilacze, to są bardzo dobre zasilacze. Jeden ma większe zniekształcenia, ale również jest wykorzystywany, co ciekawe, w Car Audio.
I ten wzmacniacz, który jest tutaj, nieważne co to za wzmacniacz jest, nie jest odporny, jak widzicie, na sekcję zasilania. Nie jest odporny na szumy, które znajdują się w instalacji. I teraz pytaliście mnie niejednokrotnie, jak wygląda kwestia związana z XXL-em i po co się montuje XXL albo Power Station. Bo jeżeli mamy tego typu zasilacze i tego typu zasilanie w samochodzie, a w zasilanie w samochodzie mamy z dużymi zniekształceniami, no to sobie teraz możecie prosto odpowiedzieć, jak wygląda kwestia związana z filtracją zasilania w samochodzie.